W podcaście Ośrodka Studiów Wschodnich wita Państwa bardzo serdecznie Andrzej Kohut. Na szczycie NATO w Wilnie Ukraina nie usłyszała, kiedy może spodziewać się włączenia do sojuszu, choć padła deklaracja, że przyszłość Ukrainy jest w sojuszu. To może być pozytywna wiadomość. Niemniej jednak prezydent Zełenski wydawał się mocno rozczarowany takim rezultatem. To też wybrzmiewało w niektórych jego wypowiedziach. O reakcji Ukrainy na szczyt NATO, o tym, co Ukraina chciała tam uzyskać, co uzyskała, rozmawiam z analitykiem Ośrodka Studiów Wschodnich Krzysztofem Nieczyporem. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
To jest podcast Ośrodka Studiów Wschodnich.
Prezydent Zełenski mówił, że jest rozczarowany, pokazywał, że jest rozczarowany, ale czy rzeczywiście był rozczarowany? To mnie ciekawi, bo wydaje mi się, że to jest polityk, który już od dłuższego czasu stosuje pewną, wywiera presję na Zachód, może w ten sposób, demonstrując od czasu do czasu swoje niezadowolenie, że pomoc dla Ukrainy jest niewystarczająca, zbyt mała i stara się w ten sposób mobilizować zachodnich kolegów do tego, by te poparcie dla Ukrainy jeszcze zwiększyli. Czy to jest też ten przypadek?
Właściwie jeszcze zanim Wołodymyr Zełenski wylądował na lotnisku w Wilnie, zresztą warto podkreślić, że na pokładzie polskiego samolotu, to w sieciach społecznościowych pojawił się wpis, w którym prezydent Ukrainy stwierdził, że propozycja treści końcowego dokumentu ze szczytu, która jak, jak wiadomo zawsze jest negocjowana tuż przed tego rodzaju wydarzeniami, natomiast już w trakcie tego rodzaju spotkań jest, jest po prostu ona uzgadniania w, uzgadniana w ostatecznym kształcie, więc ta propozycja już była, ten dokument już krążył wśród delegacji uczestników tego spotkania, więc Zełenski stwierdził, że treść jest bezprecedensowa i absurdalna. Więc szczyt zaczął się od trzęsienia ziemi, no a potem już tylko napięcie rosło.
To trzęsienie ziemi, jak rozumiem, twoim zdaniem zostało do pewnego stopnia wyreżyserowane, ale myślę, że to jest też tak, że Ukraińcy rzeczywiście jechali czy lecieli na ten szczyt z pewnymi oczekiwaniami. Jakie były te oczekiwania, do jakiego stopnia się twoim zdaniem spełniły?
Jeszcze zanim y, powiemy sobie o tych oczekiwaniach, co konkretnie, z, z jakimi konkretnymi ideami przyjechała delegacja ukraińska, ja zwrócę uwagę, że tydzień przed szczytem w Wilnie został opublikowany w The Times wywiad z Kiryło Budanowem, szefem wywiadu wojskowego Ukrainy, w którym przyznał, że jest w posiadaniu projektu deklaracji poszczytowej i stwierdził, że ukraińskie społeczeństwo będzie nim rozczarowane. Sugerując, jakby przygotowując w ten sposób opinię publiczną w Ukrainie, że
Jakiejś niesamowitej niespodzianki, zwrotu akcji w ostatniej chwili po prostu nie będzie.
dokładnie tak. To znaczy ukraińska strona była świadoma, w jakim kierunku podążają pomysły odnośnie treści tego dokumentu. No i że właściwie tutaj zbyt dużego pola manewru nie ma. Natomiast no, Zełenski nie byłby sobą, gdyby właśnie w tym ostatnim momencie, w takim momentum, w którym roz, rozgrywają się już decydujące akordy tego, tego spektaklu, no, nie spróbował, powiem nawet wprost, w pewnym sensie przewrócić tego stolika negocjacyjnego, bo w tym, w tym oświadczeniu opublikowanym w Telegramie no, wybrzmiała taka nuta, jakoby nawet zastanawiał się, czy w ogóle warto na ten szczyt się wybrać. On zresztą taką deklarację złożył jeszcze kilka miesięcy przedtem, stwierdzając, że jeśli w deklaracji końcowej szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego w Wilnie nie będzie zadowalających dla Ukrainy zapisów, on po prostu nie ma po co tam przyjeżdżać.
A jakie miałyby być te zadowalające Ukrainę zapisy? O co walczył Zełenski, podejmując taką grę?
Wymienia, wymieniano dwa takie kluczowe zagadnienia, które miały być właśnie celem tego szczytu dla, dla ukraińskiej strony. Przede wszystkim miano tutaj uzyskać postęp w drodze do akcesji w Sojuszu Północnoatlantyckim, a natomiast drugi to było uzyskanie gwarancji bezpieczeństwa do czasu, zanim Ukraina stanie się tym pełnoprawnym członkiem NATO. W przypadku pierwszego z tych punktów, to znaczy uzyskania postępu na drodze, chodziło o określenie ram czasowych i konkretnych warunków, jakie Ukraina miałaby spełnić, żeby ta, ta akcesja się urzeczywistniła. Natomiast w tym drugim przypadku miało to być, miałyby to być gwarancje bezpieczeństwa udzielone przez przede wszystkim państwa grupy G siedem, w tym członków oczywiście Sojuszu Północnoatlantyckiego, plus państwa, które ewentualnie miałyby się do tego dołączyć, które zastąpiłyby skompromitowane tak zwane memorandum budapesztańskie z lat dziewięćdziesiątych, które okazały się warte w zasadzie mniej niż papier, na którym podpisano te porozumienie. Te gwarancje miały być już prawnie zobowiązujące sygnatariuszy tego dokumentu do tego, żeby pospieszyć z pomocą wojskową w przypadku kolejnego ataku zbrojnego na Ukrainę i zapisy tego dokumentu miały być po prostu, miały być po prostu częścią porządku prawnego stron, które podpiszą te gwarancje bezpieczeństwa. I to był właśnie ten punkt wyjściowy.
Czyli artykuł piąty bez wchodzenia do NATO.
Tak, dokładnie, do, dokładnie taka miałaby być jakby narracja tego, tego dokumentu, zobowiązująca państwa sygnatariuszy do tego, żeby pospieszyć z pomocą w przypadku kolejnej agresji ze strony Federacji Rosyjskiej.
Ale jak rozumiem, szybko się okazało, że państwa zachodnie, Stany Zjednoczone, ale również europejscy sojusznicy w ramach NATO, przynajmniej ich część, wcale nie są tak bardzo skłonni do udzielenia Ukrainie tego rodzaju gwarancji, mimo że przez te półtorej roku już prawie dostarczają Ukrainie pomoc militarną, finansową, wszelkiego rodzaju inną pomoc, jakich, jakiej Ukraina potrzebuje w tym konflikcie z Rosją.
Tak, okazało się, że państwa sojuszu, ale w zasadzie to dwa główne podmioty tej organizacji, czyli Stany Zjednoczone i Niemcy, nie są skore do tego, ażeby formułować konkretne ramy czasowe, dla których Ukraina mogłaby spodziewać się wystosowania takiego zaproszenia, ani tym bardziej określać konkretnych warunków, dla jakich, jakie, jakie Ukraina miałaby spełnić, żeby urzeczywistnić te, te nadzieje. Rezult, rezultatem tego szczytu okazało się właściwie coś, co jakby nie posuwa całości procesu członkowskiego do przodu, raczej jest powtórzeniem w zasadzie szczytu w Bukareszcie. Mam tu na myśli rezygnację z, z M A P-u, Membership Action Plan, czyli takiego, takiej procedury, która miała, ma, ma na celu przygotowanie państw członkowskich do akcesji i objęcie Ukrainy takim tak zwanym, tak zwanymi rocznymi programami, które właśnie mają na celu standaryz- standaryzowanie porządku prawnego w Ukrainie do, do, do warunków natowskich. Więc to jakby nie, nie, nie posuwa Ukrainę do przodu, jest w zasadzie tylko takim symbolicznym podkreśleniem otwartych drzwi sojuszu dla członkostwa Ukrainy, chociaż
Zwłaszcza że w tych zapisach znalazła się informacja, że Ukraina będzie w przyszłości w NATO, kiedy członkowie NATO uznają, że zostały spełnione konieczne po temu warunki i że i tak mniej więcej co roku będzie nastąpi-, następowała ewaluacja, na ile te warunki zostały spełnione.
powtarzam o tym, że to są warunki, które są podobne do tych z Bukaresztu, ponieważ ten coroczny program krajowy, on właściwie funkcjonuje od dwa tysiące dziewiątego roku i miał być właśnie zastępstwem dla M A P-u. Więc wówczas nie, nie przyznano tego programu, natomiast w tym roku zrezygnowano z niego, więc jakby no, na, w, w rachunku wychodzi to samo. Dlatego też ukraińska strona interpretuje brak tych, określenia tych warunków jako zagranie czysto polityczne. Zresztą w tym oświadczeniu, którym opublikował Zełenski tuż przed szczytem, on sugerował, że, że jest to decyzja wyłącznie polityczna. Sugerował nawet, że kraje Zachodu no, starają się w ten sposób traktować Ukrainę, członkostwo Ukrainy w NATO jako kartę przetargową w przyszłych ewentualnych negocjacjach z Rosją, co oczywiście dla, no, dla ambicji, dla dumy Zełenskiego i generalnie rzecz ujmując dla narodu ukraińskiego było pewnego rodzaju policzkiem. Była w związku z tym groźba, że Zełenski nawet nie zdecyduje się przyjechać na szczyt w NATO. No niemniej jednak w ciągu niecałych dwudziestu czterech godzin narracja, opis rezultatów tego szczytu zmieniła się wręcz no, diametralnie, bo oto się okazało, okaz- okazało i Zełenski oświadczył to podczas podsumowującej konferencji prasowej wespół z, z Jensem Stoltenbergiem, że w zasadzie rezultaty są sukcesem. I podkreślił, że rezultaty są świetne, to cytat, ale mogłyby być idealne, gdyby, gdyby, ta, gdyby te ramy czasowe jednakowoż zostały wpisane w deklaracji. Więc od absurdu, od bezprecedensowej porażki szczytu, która miała miejsce, która miała, która została formułowana rankiem jedenastego lipca, otóż już po południu dwunastego lipca okazuje się, że szczyt NATO okazał się sukcesem.
Jak interpretować ten iście filmowy zwrot akcji, skoro już pozostajemy w tej filmowej poetyce?
Tak. Zwrócę uwagę, że zapisy dotyczące integracji z Sojuszem Północnoatlantyckim, one są zawarte w Konstytucji, w ustawie zasadniczej Ukrainy. Oznacza to, że każda jednorazowa ekipa rządząca, w tym głowa państwa, jest zobowiązana do dążenia do akcesji do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Przypominam o to, ponieważ właśnie jest ciekawy przypadek Wołodymyra Zełenskiego, który od takiego euro i na NATO sceptyka na początku swojej kariery politycznej, no, przeistoczył się, przeformatował właściwie w taką w postać, która domaga się wręcz w sposób nawet powiedziałbym niekiedy bezczelny przyłączenia Ukrainy do NATO. I to jest właśnie wynikiem między innymi tego systemu, który zobowiązuje głowę państwa do dążenia do NATO, ale również jest to wynikiem nastrojów społecznych. W opublikowanym tuż przed szczytem badaniu opinii publicznej wynika, że aż osiemdziesiąt dziewięć procent mieszkańców Ukrainy opowiada się za akcesją do NATO. I biorąc to pod uwagę, te, te czynniki, Zełenski z jednej strony, jego postawa jest determinowana do tego, żeby przedstawiać swoją osobę, swoją ekipę i swoją politykę jako, no, jako pasmo sukcesów.
No i wynika to też chyba...
Natomiast z drugiej strony zachęca go do tego, że w przypadku porażki, niepowodzenia w, w, na drodze do akcesji do Sojuszu Północnoatlantyckiego, obarczać winą za te niepowodzenia No, kogo jak kogo, no ale właśnie partnerów, do których, do, z którymi się zasiada do stołu, czyli w tym przypadku partnerów zachodnich. I taka zresztą jest interpretacja, jaka płynie z ust ukraińskich decydentów, to znaczy, że, to znaczy taka, że warunki akcesji są wyłącznie polityczne i uznaniowe. To tylko wyłącznie od okoliczności politycznych zależy, czy, czy Ukraina zostanie dołączona do grona państw członków Sojuszu Północnoatlantyckiego. I, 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 taka, i, i takie wyjaśnienia padały zarówno od Zełenskiego, zarówno od Andrija Jermaka, jak również od szefa dyplomacji ukraińskiej Dmytro Kuleby, który, który stwierdził, że no cóż, szczyty NATO są co roku, w przyszłym roku też jest szczyt. Będziemy pracować nad tym, ażeby przekonać swoich partnerów do podjęcia słusznej, jedynie słusznej decyzji.
A jak interpretują te przeciwności ukraińscy politycy? To znaczy, w czym widzą największy problem? Jak, gdzie dostrzegają przeszkodę, która nie pozwoliła zachodnim decydentom pójść dalej i wskazać jakiejś bardziej realnej daty dołączenia Ukrainy do NATO?
Przede wszystkim <laughs> nie dostrzegają tych kwestii, które są zawarte chociażby w tym, w tych rocznych planach krajowych, a tam oprócz oczywiście standaryzacji systemu obronnego i systemu bezpieczeństwa kraju są również zawarte warunki polityczne, takie jak chociażby reforma państwa w zakresie walki z korupcją, praworządność, prawa człowieka i tak dalej i tym podobne. Na to jakby ukraińscy decydenci starają się przymykać oko, nie zauważać tych punktów, które są również istotne dla tego, żeby uzyskać i przekonać partnerów zachodnich do tego, że Ukraina jest rzeczywiście gotowa do akcesji do NATO. Natomiast zwracają uwagę na to, że strona zachodnia obawia się reakcji Moskwy. To znaczy wciąż cień baszt Kremla pada na europejską, zachodnią europejską część kontynentu, sprawiając, że Ukraina wciąż nie może no, uzyskać tych, tych postulatów, o, o które, o których się stara już od, o, od wielu lat. No, w tym właśnie między innymi akcesji do NATO. W...
Ale ten cień baszt Kremla, jak to określiłeś poetycko, jest zupełnie realny. To znaczy myślę, że ta obawa po stronie zachodniej wynika z tego, że objęcie Ukrainy gwarancjami natowskimi wynikającymi z artykułów, chociażby artykułu piątego, może skutkować tym, że nawet jeżeli ten obecny konflikt się zakończy pewnego dnia, to jakiś kolejny konflikt jest możliwy, a wtedy NATO, w tym Stany Zjednoczone czy właśnie Niemcy, będą stroną w konflikcie z Rosją już bezpośrednim.
Tak, no jest to bezpośredniej, jest to bezpośrednią przyczyną, dla tego, dla, dla którego państwa zachodnie no, jakby zwlekają, nie są skore do tego, żeby wystosować zaproszenie, bezpośrednie zaproszenie dla Ukrainy w NATO, ponieważ automatycznie oznaczałoby to stan wojny dla NATO, co, na, na co zdecydowanie nie są gotowe ani państwa, ani tym bardziej społeczeństwa europejskie. Gdyby Zachód zgodził się na przyznanie tych ram czasowych, o które Ukraina walczy, no tu mielibyśmy z kolei problem tego rodzaju, że Rosja, widząc jej zdeterminowanie z kolei do, do prowadzenia wojny, zwrócę uwagę, że pucz, ten zamach stanu, który obserwowaliśmy kilka tygodni temu, to nie był, to nie był zamach, który wynikał z rozczarowania kosztami, jakie Rosja ponosi w związku z wojną z Ukrainą. Wręcz przeciwnie, było to, był to wyraz niezadowolenia tej części wojskowych w Rosji, która domaga się wręcz jeszcze większego zaangażowania państwa rosyjskiego.
Bardziej efektywnej walki na Ukrainie, a nie zakończenia walk na Ukrainie.
Dokładnie. Większej mobilizacji wojskowej, przestawienia rosyjskiej gospodarki na tory wojenne, więc to pokazuje deter- również determinację rosyjskiego państwa do tego, żeby tą wojnę dalej prowadzić do, do swojego zwycięskiego końca. Państwa europejskie, decydenci europejscy no, obawiają się, że w przypadku nadania ram czasowych w zasadzie Rosja będzie nieustannie sabotować proces negocjacji, no, eskalując konflikt z Ukrainą. Jest to całkiem realna, realny scenariusz. W związku z tym nadanie takich ram czasowych byłoby po prostu zaproszeniem Rosji do tego, żeby eskalować i tym bardziej zwiększać presję wojskową na Ukrainę i w ten sposób wyczerpywać zasoby i finansowe, i gospodarcze, i, i, i społeczne państw Europy Zachodniej do tego, żeby wspomagać dalej Ukrainę, skoro ten konflikt będzie tlił się jeszcze wiele, wie, wiele lat.
Na co w przyszłości może liczyć Ukraina, czego się spodziewa, w jakim kierunku zmierza? Myślę też o tym, że ta kontrofensywa, którą obserwujemy już od ponad miesiąca, idzie wolno. Sam konflikt, ten, ta otwarta, pełnoskalowa wojna na terytorium Ukrainy trwa już ponad rok. Ile jeszcze tej mobilizacji Ukrainie wystarczy? Czy taki, taka bardziej otwarta droga do NATO mogłaby stanowić pewien impuls do tego, żeby jeszcze mocniej się, no może to jest złe słowo, zaangażowani to oni są, ale żeby podtrzymać ten opór Ukrainy jeszcze na dłuższy czas?
Czy przede wszystkim rozmawiając o, o kwestiach członkowskich Ukrainy w Sojuszu Północnoatlantyckim, wydaje mi się, że kwestia powodzenia kontrofensywy w ogóle w wyniku jakby bieżącej walki na froncie ukraińsko-rosyjskim nie będzie miała znaczenia dla, dla decyzji na temat, odnośnie kontynuowania tej polityki stukania do drzwi rzekomo otwartych w sojuszu. Z tego względu, że dla Ukrainy jest to wybór cywilizacyjny, który podjęła już kilka lat temu, właściwie od dwa tysiące czternastego roku. Akcesja ze strukturami euroatlantyckimi jest częścią jakby tożsamości ukraińskiej. Ukrainy jako części wspólnoty europejskiej, z którego Nie ma właściwie od, odwrotu, więc nie, nie spodziewałbym się, że byłyby tu w tym, w tym, w tym względzie jakiekolwiek, jakiekolwiek zmiany. W zasadzie kwestią otwartą są te gwarancje bezpieczeństwa, które również były rezultatem szczytu w NATO. To jest dopiero to, co zostało podpisane w Wilnie, jest dopiero takim pewnym ramowym dokumentem, który ma zachęcać inne państwa do tego, żeby podpisywać z Ukrainą dwustronne dokumenty, które miałyby gwarantować bezpieczeństwo ukraińskiego państwa. Na razie wciąż, po wielu miesiącach już negocjacji w tej sprawie, no podjęto decyzję dopiero do, o, jedynie o tym, że te, że te rozmowy będą kontynuowane, więc to pokazuje nam, jak trudnym i zło-, jak trudnym i złożonym jest to zagadnieniem zarówno dla Ukrainy, jak i dla państw, które miały być potencjalnie być sygnatariuszami takiego dokumentu. No niemniej jednak brak alternatywy dla członkostwa NATO, w NATO, no wydaje mi się, że będzie wciąż determinował Kijów do tego, żeby w końcu taką, takie gwarancje bezpieczeństwa uzyskać, a jeśli nie, to wymusić presją moralną, presją polityczną wstąpienie lub przynajmniej uzyskanie gwarancji tego, że Ukraina w końcu zostanie członkiem, pełnoprawnym członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego.
O szczycie NATO w Wilnie rozmawialiśmy z analitykiem Ośrodka Studiów Wschodnich Krzysztofem Nieczyporem. Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Państwa jak zwykle zachęcam do subskrybowania i śledzenia naszych kanałów podcastowych, a także kanału filmowego Ośrodka Studiów Wschodnich. Ja nazywam się Andrzej Kohut i mówię do usłyszenia.
Wysłuchali Państwo podcastu Ośrodka Studiów Wschodnich. Więcej nagrań można znaleźć na stronie w w w kropka o s w kropka waw kropka p l.